Film powstał przy współpracy z firmą Komputronik.
Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z Apple na YouTube. Dzisiaj przyszedł moment, w którym porównam dla Was MacBooka z 2015 roku z MacBookiem Pro z 2014 roku. Serdecznie zapraszam. Chciałbym na początku wspomnieć, że są to oczywiście dwa podstawowe modele, abyście mogli dogłębnie porównać sobie te komputery. Zacznijmy omówienie tych komputerów od porównania ich designu i konstrukcji. Jak widzicie na pierwszy rzut oka i tak jak mówiłem, ten komputer jest mniejszy i ma 12 cali, natomiast ten komputer jest większy i ma 13,3 cala. Oba komputery mają ekrany Retina, więc na szczęście chociaż tego nie musimy porównywać. Natomiast sprawa koloru tych laptopów jest już różna. Nie zważając na to, że aktualnie oba komputery są w kolorze srebrnym, tego MacBooka Pro możemy kupić jedynie w kolorze srebrnym, natomiast tego MacBooka możemy też kupić w kolorze złotym oraz gwiezdnej szarości. Jak widzicie, MacBook ten jest zdecydowanie cieńszy. Ma on w zależności od miejsca mierzenia od 0,3 do 1,3 cm, natomiast ten komputer ma 1,8 cm grubości. Inną sprawą konstrukcyjną, której tutaj na pierwszy rzut oka nie widać, jest to, że MacBook Pro posiada wiatraki, które po prostu słychać podczas pracy, natomiast ten komputer ich nie posiada, przez co jest naprawdę bezgłośny. Też mogą też zauważyć taką ciekawostkę, że w tym MacBooku jabłko się jeszcze świeci, natomiast w tym już nie, ale to jest naprawdę taka drobnostka. Na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że klawiatura oraz trackpad w tych komputerach jest taka sama, natomiast po bliższym zapoznaniu się dochodzimy do wniosku, że jest zdecydowanie inaczej. Ta klawiatura jest cichsza, ma niższy stopień przycisku, to znaczy nie wkładamy już go bardzo głęboko przy naciśnięciu, tak jak tutaj, więc jest zdecydowanie różnica też podczas samego pisania. Klawisze są też większe, przez co jest większy komfort podczas pisania i tak samo jest z trackpadem. Ten trackpad jest większy oraz nie posiada fizycznego przycisku kliknięcia, to znaczy nie ugina on się w ogóle, w przeciwieństwie do tego, że tutaj faktycznie on się ugina. Powiem Wam szczerze, że oba gładziki, jak i same klawiatury są bardzo wygodne, z tym, że ta klawiatura chyba bardziej mi spasowała i przypuszczam, że wielu osobom właśnie w nowym MacBooku będzie się lepiej korzystało zarówno z klawiatury, jak i z gładzika. Kolejna sprawa, czyli porty. Ten komputer w zasadzie posiada jedno wejście USB typu C plus wejście na słuchawki. Natomiast ten komputer posiada dwa USB w standardzie 3.0, dwa Thunderbolty, jedno wejście MagSafe 2 do ładowania, wejście na kartę pamięci oraz wejście na rzutnik oraz wejście słuchawkowe. Więc ten komputer jest wyposażony w o wiele większą ilość portów i powiem Wam szczerze, że to naprawdę ułatwia życie, bo pomimo tego, że wprawdzie można wszystko przesyłać AirDropem czy bezprzewodowo, to jednak najbardziej popularnym standardem przesyłania dzisiaj plików jest to, że po prostu podepniemy coś przez pendrive'a bądź prześlemy po prostu przez kartę pamięci. Natomiast ten komputer bez specjalnej przejściówki tego niestety nie oferuje. Co do samej kamery oraz głośników, kamera w MacBooku Pro jest lepsza, bo jest HD, natomiast tutaj mamy jakość 480p, więc nie ma szału. Co do głośników, powiem Wam szczerze, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony głośnikiem w MacBooku, natomiast głośnik w MacBooku Pro jest trochę lepszy, trochę też jest głośniejszy. Co do samej wydajności, zaczniemy sobie oczywiście od porównania baterii. Przy lekkiej pracy w internecie, jakiejś lekkiej obróbce zdjęć, filmów, jakiejś pracy biurowej, ten komputer na full podświetleniu z pełną łącznością gdzieś pracuje 7, 7,5 godziny, może 6,5, w zależności jakie to będą faktycznie czynności. Natomiast ten komputer radzi sobie troszeczkę lepiej, działa on około godzinę, półtorej, chyba maksymalnie dwie dłużej. I tak samo jest przy intensywniejszych działaniach, to znaczy przy obrabianiu jakichś filmów z większą ilością plików w bibliotece, czy jakimś intensywniejszym korzystaniu z internetu, na przykład przy otwarciu kilkudziesięciu kart. Ten komputer MacBook Pro poradzi sobie dłużej, około godzinę, półtorej. A jest to spowodowane po prostu tym, że bateria w MacBooku Pro jest po prostu trochę większa aniżeli ta, która jest w MacBooku. Teraz czas na omówienie wydajności przy użytkowaniu tych komputerów. Nie testowałem go bardzo intensywnie, bo nie mam też tutaj programów zainstalowanych na tych dwóch komputerach, a przynajmniej na tym MacBooku. Natomiast testowałem go na przykład w iMovie przy jakimś eksporcie pliku ważącego około 7 czy 8 GB i powiem Wam szczerze, że MacBook poradził sobie w 12 minut, natomiast MacBook Pro poradził sobie w 8, więc no jest pewna różnica, można powiedzieć około 50% na korzyść właśnie MacBooka Pro, no ale też stąd ta nazwa Pro. Powiem Wam szczerze, możecie to też dostrzec przy jakimś obrabianiu zdjęć w Photoshopie, jeśli go macie, bo tak jak Wam mówiłem, ja niestety nie miałem możliwości właśnie przetestowania w tym oprogramowaniu tych komputerów. Natomiast przy przeglądaniu internetu czy włączaniu samego komputera raczej dużej różnicy nie dostrzeżecie, więc jeśli zależy Wam w zasadzie tylko na takich pracach biurowych czy lekkim korzystaniu z tego komputera, to praktycznie różnica w wydajności nie będzie dla Was zauważalna. Teraz czas na odpowiedzenie sobie na pytanie, dla kogo są te dwa komputery. Ten komputer, ten MacBook będzie świetną opcją dla wszelkiego rodzaju dziennikarzy, można powiedzieć blogerów też, podróżników, dla osób, które cenią sobie naprawdę wielką mobilność, przy tym nie wymagają od komputera dużej wydajności przy procesach, które tutaj tworzą na tym komputerze. Na przykład podczas montowania filmu z wakacji nie zależy im aż na takim płynnym działaniu. Powiem Wam szczerze, że ten komputer na pewno będzie lepszą opcją ze względu na to, że jest naprawdę lżejszy, jest cieńszy. Można powiedzieć, że przez to, że ma tą klawiaturę nieco inną, wygodniej się też na nim pracuje, aniżeli na tym MacBooku z 2014 roku. Natomiast ten MacBook Pro będzie świetną opcją dla wszystkich osób, które wymagają trochę więcej wydajności podczas tworzenia filmów, obróbki zdjęć czy przeglądania internetu w liczbie kilkudziesięciu kart, bo ten komputer po prostu sobie lepiej poradzi aniżeli ten MacBook z 2015 roku. Powiem Wam szczerze, gdybym ja miał wybierać osobiście dla siebie komputer, skłoniłbym się do tego MacBooka Pro z 2014 roku ze względu na to, że cenię sobie w swojej pracy intensywność działania, jakąś lepszą wydajność, więc ten komputer po prostu będzie spełniał lepiej moje oczekiwania, przy tym samym zachowując fajny ekran, jakąś dobrą klawiaturę oraz całkiem niezły gładzik.
I to było w zasadzie tyle z tego krótkiego porównania. Jeśli macie do mnie jakieś pytania albo przede wszystkim do tych komputerów i chcielibyście się jeszcze o nich coś dowiedzieć, śmiało piszcie w komentarzach pod filmem bądź na Twitterze, na Facebooku. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!
Film powstał przy współpracy z firmą Komputronik.